Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kochani serdecznie. Jestem na mieście, różne sprawy załatwiam. Przed chwileczką dla Was nakręcałem, nakręcałem shorta. Jest bardzo przyjemnie, zobaczcie, pokażę Wam te chmury. To są takie malutkie chmurki. Niebo błękitne, jest bardzo fajnie, dużo ludzi. Zmierzam, zmierzam już do domu, idę tam na busa, na dworzec za mrówką. Ale chciałbym jeszcze, wiecie co? Jeszcze bym chciał zobaczyć na ten stragan, bo widzę, że dzisiaj jakiś dzień targowy. Tych straganów jest tam troszkę. Także może coś można po, niski, po niższej cenie można kupić coś fajnego. Jakieś podkoszulki, jakieś beciki, skarpeciki, wiecie, bielizny. Także może się tam udam, zobaczę, co tam jest. Słoneczko dosyć mocno przyświeca. Ja się wybrałem dzisiaj w podkoszulku. Witam serdecznie, cześć. Przysiadłem sobie tutaj na ławeczce, chmurkę sobie puszczam, bo musiałem trochę odpocząć, bo już jak, jak na moje możliwości trochę się nachodziłem. No i pomyślałem, że trochę coś ponagrywam, przywitam się z wami. Lubię nagrywać na ulicy, lubię nagrywać w mieście, gdzie są ludzie, wiecie. Jakoś tak we mnie wstępuje życie, nie? Co innego jest, jak się nagrywa w domu. To jest takie, no nie wiem, jakbym stał w miejscu, o. <laughs> A faktycznie też stoję w miejscu, nie? Albo siedzę na balkonie. No, także tutaj jakoś inaczej jest. Ja bardzo lubię nagrywać, wiecie, właśnie na ulicy. Jak gdzieś robię jakieś zakupy, chociaż to nie zawsze się da. Dzionek się dzisiaj u mnie zaczął bardzo dobrze, bardzo fajnie, dobrze się czuję i tego samego Wam życzę, żebyście zaczęli poranek, no, w jak najlepszym tego słowa znaczeniu. Po prostu pod każdym względem, żebyście się dobrze czuli i żebyście mnie odwiedzali jak najczęściej. Tam, gdzie widzicie te wzgórza, to właśnie tam byłem, to przypominam. Stamtąd kiedyś dla Was nagrywałem. Może się tam wybiorę, ale nic nie obiecuję, bo nie lubię takich składać obietnic bez pokrycia, nie lubię też pokazywać, nie pokazywać tego, co o czym mówię, o, w tym, w tym sensie chciałem się wyrazić. Może bym poszedł tam jeszcze na te alejki, bo tam taki fajny staw jest, ale nie wiem, czy zdążę. Cholerka jasna, nie wiem, czy zdążę. Zaraz popatrzymy na zegarek, która godzina i, i, i może bym się tam wybrał. Jak mi czas oczywiście pozwoli. Dlatego tak króciutko się chciałem z wami tylko przywitać. Wiaterek jest wskazany, bo do słońca jest, no, do słońca jest ostro. Także teraz taka właściwie pogoda, nie? Nie wiadomo, jak się ubrać. Jak ktoś rano wcześniej jedzie do pracy, no musi ubrać jakąś bluzę albo, albo polar nawet. Pod koszulkę polar, no i można wyjść, a wiecie, później jest bardzo gorąco, no ale lepiej, jak to mówił mój tata, lepiej dźwigać niż, niż ścigać, także Ubierajcie się, jak wcześniej rano wychodzicie, bo jest chłodno, bo do słońca, no to wiadomo, nieźle, nieźle pali, ale, ale w cieniu jest chłodno, także się ubierać, nie przeziębiać się i odwiedzać mnie jak najczęściej. Dziękuję Wam oczywiście za bardzo fajne, miłe komentarze. Cholera, nie wziąłem sobie okularów, wiecie, i tak mnie razi, a mam takie fajne okulary, muszę Wam je w ogóle pokazać. Kupiłem sobie niedawno, także te okularki się spisują jak najbardziej, bo nie lubię takich okularów, wiecie, z takimi filtrami, gdzie nic nie widać właściwie, gdzie jest e, ciemno. Ja tego nie lubię, bo wiecie, że się poruszam o kulach i ja się czuję wtedy tak niepewnie, że się zaraz wywalę. A te, które, które mam w tej chwili, które mi właściwie Danusia kupiła, nie ja sobie kupiłem, bo mała poprawka, żeby nie było, to one są właśnie na tyle dobre, że, że nie zaciemniają mi, wiecie, nie mam takich klap po oczach, tutaj po obu stronach i ja wszystko widzę. Także bardzo fajne jest, jestem z nich zadowolony, pewno będę w nich występował, bo my mamy słoneczny dom, słoneczne mieszkanie, także to wiecie, okularki muszą być, bo być może od tego mi łzawią oczy, wiecie. To, co kiedyś poruszałem na vlogu, że właśnie mam problem, bo mi oczy łzawią. Teraz też przed nagraniem musiałem się tak wytrzeć, wiecie, ludzie myślą, że ja płaczę, a tu nie, nie chodzi o płacz, tylko o to, że mi strasznie oczy łzawią. I stawiam na to, że właśnie chodzę bez okularów i, i być może dlatego mam takie problemy z oczami. No a jest to, wiecie, takie niezręczne, bo ludzie myślą faktycznie, że ja płaczę, a ja idę i zawieje lekko wiatr, czy nawet nie wieje wiatr i od razu mi te oczy łzawią, także kurczę, no mój błąd dzisiaj popełniłem, przyznaję się, bo wiedziałem, jaka jest pogoda, a nie wziąłem, po prostu zapomniałem, bo miałem kilka spraw do załatwienia, no, no spieszyłem się i, i zapomniałem. Ale nie omieszkam wam je pokazać, zaprezentować, obiecuję, a jak obiecuję, to spełniam obietnicę. Dobrego jeszcze raz dnia, uciekam, idę najpierw tam na ten, na ten kiermasz, zobaczyć, co tam jest, a później na dworzec, na busika. Cześć, dziękuję za uwagę. No i widzimy się oczywiście później, bo będę vloga kompletował z całego dnia. Trzymajcie się, cześć. No i witam Was już w domu na balkonie. Mam te okularki, o którym Wam mówiłem, jak byłem na spacerku i na, o, w mieście, żeby załatwić różne sprawy, bo są bardzo fajne. Tak się one prezentują, bo obiecałem, to pokazuję. Sam raz na to słońce, które jest w tej chwili. Dobrze się w nich czuję i to jest to, co ja Wam mówiłem właśnie, jak byłem na mieście, że nie ma czegoś takiego, takich, że się ma takie klapy po obu stronach i nic się nie widzi. One nie są tak mocno przydymiane, to szkło nie jest przyciemniane tak mocno i właściwie mógłbym w nich nawet czytać. Nie razi mnie, oczy odpoczywają faktycznie i wiecie, właśnie może to jest problem w tym, że ja nie chodziłem w okularach i dlatego mi tak łzawią te oczy.
W tej chwili nie ma aż tak bardzo dużego słońca, ale obiecałem, to wam, to wam pokazuję, także bardzo, bardzo fajne są. Jestem z nich zadowolony, wiadomo, Danusia mi dobrała. Super, jestem po prostu bardzo zadowolony. Także chrońcie oczy, noście okulary jak trzeba, bo nie ma, nie ma żartów. Wzrok jest bardzo również ważny. A mi dzionek dzisiaj zleciał, są godziny popołudniowe. Dosyć, dosyć tak, że tak powiem, i pracowicie, i intensywnie, i, i nawet nie wiem kiedy, muszę wam powiedzieć. Nie wiem, kiedy to zleciało. Grillek oczywiście był. Yy, tutaj potwierdzam, był, był grillek, było fajnie. No ale nie filmowałem, bo wiecie, nie wszystko możemy pokazywać. To, co pokazujemy, to jest jakaś tam, wiecie, cząstka naszego życia, nawet nie jedna czwarta naszego życia. I tą prywatność jednak trzeba chronić. Nie byliśmy sami na tym grillu, więc wiecie, no ktoś sobie może po prostu najzwyczajniej na świecie nie, nie życzyć. Więc nic nie filmowałem, nic nie kręciłem. Kiełbacha była super, jedzenie było o, potąd, tak jak ja lubię. <laughs> Wszystkiego do wyboru, do koloru. Także było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wy też spędziliście tą majówkę tak, jak jak lubicie najbardziej. No, bo to wiecie, wszystko pędzi do przodu. Świat pędzi do przodu, różne sprawy, zmartwienia i tak dalej. Także jak się ma ten wolny czas, to się nie zastanawiać, jest pogoda, grillować, jeździć na rowerze, czy pływać, czy siedzieć przed telewizorem, jak kto woli. Ja tutaj nikogo, wiecie, nie będę namawiał, że, że on ma akurat tak spędzać czas, bo tak wszyscy spędza, spędzają czas. Nie, u mnie na kanale tego nigdy nie było, zresztą u mnie na kanale są pogawędki, wiecie, czasami, czasami poruszam jakieś y, cięższe tematy, bo czasami trudno się nie odezwać, ale najczęściej, no, znacie mój kanał, zwłaszcza ci, którzy oglądają mnie już od dawna, niedługo będzie dwa lata, jak jestem tutaj na YouTube, nie wliczając, że nagrywałem na Instagramie, ale tutaj dwa lata, dwudziestego chyba, kurczę, wiecie, nie pamiętam, albo dwudziestego, albo dwudziestego piątego lipca, muszę sobie sprawdzić, będzie równe dwa lata. No. Także u mnie na kanale nie było nigdy czegoś takiego, żebym ja komuś coś mówił, kogoś pouczał, bo wiecie, ja nie jestem od pouczania, każdy ma swój rozum, każdy ma jakieś swoje bagaż swoich życiowych doświadczeń, każdy się powinien kierować swoim rozumem, nie podążać też za tłumem. Jak tłum mówi czarne, to, to my też mówimy czarne, a tłum powie białe, to, to my też białe, przynajmniej ja taki nie jestem. Każdy powinien mieć swoje zdanie, swój rozum i wyciągać swoje wnioski i, i być po prostu i ostrożnym w sieci, bo widzicie, co się, co się dzieje, czytacie, oglądacie. Kierować się swoim rozumem, intuicją przede wszystkim też.
A u mnie, tak jak mówię, nie będzie jakiegoś pouczania, nigdy nie było. Nie czuję się osobą, wiecie, <laughs> odpowiedzialną, adekwatną, żeby kogo cokolwiek pouczać, bo dochodzą takie głosy, że, że cóż z moich vlogów wynika. No wynika to, że pokazuję życie zwykłego, szarego, prostego człowieka. Nie pokazuję tutaj, nie, na moich vlogach nie ma jakiegoś tematu jednego, czy dwóch, czy trzech mm, poważnych, gdzie od tego są inne kanały, ktoś się czuje odpowiedzialny za to, czuje się mocny w danym temacie, proszę bardzo. Ja pokazuję takie codzienne, zwykłe życie, jak myślę, mają dziewięćdziesiąt procent ludzi. Tylko wiecie, kwestia tego, że ktoś się może wywyższać i, i udawać kogoś, kim nie jest i, i, i robić pajaca jakiegoś z siebie albo coś. No bo to się najlepiej sprzedaje, dzisiaj najlepiej się ogląda. A to, że większość twórców bardziej przykłada wagę do, do wyświetleń, żeby po trupach, ale żeby mieć wyświetlenia, no to niestety jest to prawda. Niestety jest to prawda i nie ma chyba takiego youtubera, gdzie ja mówiłem zawsze, że mnie nie o to chodzi. Nie ma chyba, który by stanął przed kamerą i powiedział, że jemu nie o to chodzi. Ja to mówiłem wielokrotnie, może sobie ktoś sprawdzić. Praktycznie dwa lata temu, jak otworzyłem kanał, to, to mówiłem, czego oczekuję, co mi się udało osiągnąć. Yy, I z tego się cieszę. Były różne jakieś inne, wiadomo, niemiłe rzeczy, ale to nie poświęcam temu czasu, bo nie warto. Bo nie warto. Ale tak, żeby, żebym ja kogoś pouczał albo co ma robić. Jak kogoś nudzi, niech nie ogląda. No ludzie kochani, no. Ja nie zabiegam o to, żeby ktoś na siłę wchodził i mnie oglądał. Nie, jak się na przykład coś nie podoba, czasami mam więcej czasu, chcę zobaczyć innych twórców, jak sobie radzą. No bo tak YouTube nas nazywa. Sam do nas pisze w YouTube Studio, czy, czy są maile na przykład, że dla nas twórców proponują takie i takie rozwiązania, żeby podwyższyć oglądalność i takie tam różne. Więc oni używają takiego języka. Ja czasami mówię youtuberzy, czasami mówię twórcy. Więc tak to wszystko, kochani, wygląda, że ja to nie za bardzo się czuję odpowiedzialny za to, żeby kogokolwiek pouczać i, i narzucać mu. Proszę, każdy ma wolny wybór. Jest tyle kanałów, a wracając do tego wcześniej, co powiedziałem, bo żebym się nie, nie zgubił, co chciałem ważnego powiedzieć, że yy, jeśli komuś się coś nie podoba, to ja nie oglądam. Mam czas, oglądam innych youtuberów, proszę bardzo. Czemu nie? Z ciekawości. No ale jak mi się coś nie podoba po pięciu minutach, to ja nawet nie daję złośliwego komentarza. No bo wiecie, ktoś, kto daje złośliwy komentarz, no to po co to robi? Z czystej złośliwości, a z takim człowiekiem nie ma o czym dyskutować. Blokować, nie podoba się, paszą won I już. I problem rozwiązany. Ja to wiele razy tłumaczyłem, ale wiecie, ktoś mi kiedyś zarzucał, że ja się powtarzam. No trudno, żeby nie powtarzać w kółko tego samego, bo ja bym chciał, żeby to się utrwaliło. Widzów jest, widzów przybywa, niektórzy nie subskrybują, ale mnie oglądają. Jak YouTube pokazuje statystyki w przeciągu tygodnia, no to czterdzieści dwa tysiące osób ogląda, niesubskrybujących, no to jednak jest to troszkę. Pewno dla innego youtubera jest to śmieszne po prostu, bo ma dużo większe subskrypcje, zasięgi i wyświetlalność. Ale, ale dla mnie jest to dużo i ludzi jest dużo, ludzi jest opinii tyle, ile ludzi, charakterów tak samo. Można sobie oglądać, jejku, co komu pasuje, nie? Ja nikogo nie trzymam, nie cieszę się, że komuś spadają subskrypcje. To jest jakieś nienormalne, co się w tej chwili w sieci dzieje. Ile ma subskrypcji, a ile miał, a ile mu spadło, a czy dzisiaj kupę robił, a może nie robił. Wiecie, to jest, to takie przypomina jakieś przedszkole dzieci niepełnosprawnych umysłowo. Ja nie wiem, bo to wśród dorosłych no nie powinno czegoś takiego być. Powinniśmy my wszyscy tutaj, którzy, którzy coś tworzą, coś robią w internecie, raczej uważam, że powinni się razem trzymać. Powinni się odwiedzać, powinno być fajnie, a nie, wiecie, pogoń za tymi subami. Oglądałem, wcześniej miałem więcej czasu, oglądałem zagraniczny YouTube i tam czegoś takiego nie ma. Poczytajcie, jak mnie ktoś nie wierzy, niech idzie, zobaczy na zagraniczny YouTube. Tylko na polskim YouTubie jest bagno po prostu. Zawiść, bij, zabij, coś się Bogiem zasłania, mówi, że jest chrześcijaninem, a wystarczy obejrzeć i poczytać, co on mówi albo co pisze w internecie i już macie obraz chrześcijanina i, i po prostu Polaka. No to jest wstyd, dlatego że jak ktoś ogląda na przykład y, polski YouTube i poprosi Google'a o przetłumaczenie komentarzy, no to mózg staje w poprzek po prostu. Także to jest, nie wiem, czy się ze mną ktoś zgodzi, ale takie coś, takie bagno jest tylko u nas, na polskim YouTubie. Na zagranicznym tego nie ma, ludzie się odwiedzają, normalnie rozmawiają, a tu jest pogoń, zazdrość za subskrypcjami. Ludzie, powtarzam jeszcze raz, subskrypcje to nie wszystko. To, to, że ktoś nas subskrybuje, to jest fajnie, to jest miłe, bo to znaczy, że ktoś chce nas oglądać, chce poświęcać nam prywatny czas, ale zrozumcie, że subskrypcje to nie jest cel najważniejszy. Jeśli ktoś zakłada kanał po to, żeby, żeby mieć jak najwięcej subskrypcji, interesują go tylko cyferki, to daleko nie zajedzie. Takie kanały są, są malutkie kanaliki, marne, nikt ich nie ogląda, a oni się interesują jadem, prywatnym życiem innych ludzi i, i, i to po prostu ich nakręca. No ale na takich ludzi, tak jak mówię, szkoda czasu w ogóle, szkoda zabierać głosu, nagrywać dalej. Ci, którzy się wahali, wiem, że to głupio zabrzmi, bo wszyscy wiemy, jak wygląda właśnie nasz polski YouTube.
To niech się nie wahają mimo wszystko. Mimo wszystko niech nagrywają, niech, niech próbują swoich sił, bo jakby nie było, jest to fajna przygoda z filmowaniem. Dużo, dużo takich, wiecie, sytuacji jest, gdzie byśmy w ogóle nie poznali fajnych ludzi, a jeszcze są. Jeszcze są fajni ludzie, ja takich poznaję, są i nowi widzowie, których serdecznie witam, bardzo się cieszę, że, że do mnie przychodzicie, że do mnie piszecie, czy ktoś napisze fajnego maila. Właśnie fajnie się koresponduje z ludźmi. Mało, bo mało, przynajmniej w moim przypadku i wedle mojej opinii jest mało, ale jest. Są fajni ludzie, także nie bać się brać kamerę i, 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 i nakręcać. A takimi innymi rzeczami, o których wspominałem, przepraszam bardzo, bo mi się <laughs> bekło, to nie ma się co przejmować. Po prostu nie zabierać nawet głosu, bo, bo z kim będziecie rozmawiać? Z kimś, kto wam ubliża, kto żyje po prostu cudzym życiem, bo nie ma swojego, bo nie ma co do roboty innego. Ja, ja też mógłbym żyć cudzym życiem i nakręcać, wiecie, swoją publikę jakimś jadem, bo najczęściej jaki youtuber to taka publika, bardzo często się to zdarza. Popatrzcie na komentarze, pooglądajcie, porównajcie sobie. Także bardzo często tak jest. Więc ja swoją, swoich widzów bardzo lubię i, i jadem nie, nie zieję. A mógłbym, każdy z nas mógłby wziąć kamerkę i, i ponakręcać sobie i, i jakiś tam niby w formie żartu, wiecie, niby nie, forma żartu, wiecie, taka forma żartu, że hejt aż, aż, aż kipi. Też mógłbym to robić. Każdy to potrafi, każdy. Tylko że ja tego w ogóle nie robię. Bo uważam, że szkoda energii na takie rzeczy, bo na takich rzeczach się daleko nie zajedzie. No, zbierze się banda głupków i, i będą się cieszyć, będą się wspierać, ale później się to wszystko skończy. Także na, na takie rzeczy nie patrzeć. Mówię tutaj do tych, którzy próbują brać kamerę, nagrywać, a nuż wam się trafią fajni ludzie i będziecie z tego zadowoleni. No ja się szykuję do takiego, do takiego podsumowania, ale to tak jak mówię, w lipcu tylko muszę sprawdzić, albo dwudziestego, albo, albo po dwudziestego lipca mi stuknie dwa lata. No. Także takie, w tamtym roku robiłem takie podsumowanie, było fajnie przyjęte, fajnie ludzie pisali. No i myślę, że takie sobie wymyśliłem właśnie i będę takie podsumowania robił i, i, i w tym roku być może dużo na to wskazuje, że, że to samo zrobię. Takie, takie właśnie podsumowanie. A co do okularków, no tak jak mówię, jestem bardzo zadowolony. Moja Danusia to po prostu ma oko. O. <laughs> Bardzo się z nich cieszę, bo, bo wszystko widzę. Mógłbym właściwie, tak naprawdę to mógłbym w nich czytać.
Nie są ciemne, fajnie są przydymiane leciutko, bardzo dobrze się w nich czuję. Oprawki są super, jestem zadowolony i w nich będę często występował, bo wiecie, teraz rano jest mocne słońce tutaj, nawet jak dzisiaj usiadłem rano, żeby, żeby sprawdzić, zapomniałem właśnie wziąć okularów, no to to masakra, po prostu masakra i nie nagrywałem nic, bo po prostu czasu brakło, no i prosto w oczy świeci. Może mi teraz nie będą te oczy tak łzawić, ale za te pomysły, za te do zakraplania oczu, to też Wam dziękuję, bo tu kilka osób pisało, bo Was o to prosiłem, żebyście, żebyście napisali, czy macie podobnie i, i jak się tym ratować, także bardzo dziękuję. Teraz się będę ratował też również okularami. Może, może mi to pomoże, bo na wieczór to mnie szczypią. Czasami mam tak, że nie siedzę długo przed komputerem, to od razu mówię. No oglądam, jak wiecie, no to oglądam seriale na Netflixie, czy na przykład na, na Disneyu, no to, no to oglądam, ale daleko od telewizora. Właściwie siedzę tak daleko, że przy tym rozmiarze telewizora jak pięćdziesiąt pięć cali, no to nie muszę tak daleko siedzieć. Ale, ale siedzę, siedzę i także podejrzewam, że to nie od tego, tylko przyczyną jest albo mam uczulenie jakieś, albo y, po prostu y, nie noszę okularów i od słońca tak mam. Bo jak przyjdzie wieczór, to mnie aż tutaj, o, w tym miejscu u góry y, oczy bardzo pieką, tak jakbym miał piasek. A może od cukrzycy, kto wie, trzeba będzie znowu. Chociaż wiecie, do lekarzy nie chcę znowu chodzić, bo Jezus Maria, ja już mam dosyć, nie obrażając, broń Boże, lekarzy, bo, bo zdarzają się fajni lekarze z powołania i ja takich mam, ale nie chcę już chodzić po tych lekarzach. Od tylu lat chodzę po lekarzach, że o, jakiś ptasior mi tutaj śpiewa fajnie. To ten, to no, jak myślę, że mam iść do lekarza, to mnie już trzęsie po prostu. Za, za długo człowiek choruje, za dużo tych lekarzy. Spróbuję sobie na razie sam poradzić. Jeśli te objawy, wiecie, będą się nasilać, no to warto by było jednak iść, bo być może to jest sprawa uczuleniowa, bo tak, żebym miał jakieś takie poważne wady wzroku, to nie. Ja mam zadziwiająco właśnie dobry wzrok, zadziwiająco jak na, na te schorzenia, które ja, ja mam. No a teraz też właśnie idę troszeczkę, może pójdę na ogród, yy, posiedzę sobie, a tutaj na, na balkonie chciałem sobie wygodnie usiąść, a tam dzieci, dzieciaki się bawią na tym, na trampolinie, to wiecie, też nie chciałem nagrywać, bo to, no tak jak mówię, no nie, nie wszystko się da nagrywać, nie wszystko się da pokazać. Uważam, że każdy twórca, który robi vlogi, no troszeczkę tej prywatności jednak, jednak trzeba zachować. Wiadomo, że jak tam się ktoś pokaże z córką, z synem, czy, czy z jakimś dzieckiem, kuzynem, no to nic złego się, uważam, nie dzieje. Tak robi tysięcy, tysiące youtuberów, tak robi. Każdy twórca coś tam, jakąś rodzinę ma, gdzieś tam pokaże to dziecko, no to, no to się nic chyba nie stanie, prawda? Ale no, wiecie, o co mi chodzi, żeby nie robić po prostu swe, swojego życia Big Brothera i później, yy, później yy, mieć problemy z tego powodu, no, bo są różni ludzie i tak jak ja, w moim życiu dokonały się wielkie zmiany w życiu osobistym. Ja tylko powiedziałem o zmianie, bo, bo uważałem, że powinienem powiedzieć, tak jak tutaj kiedyś Katerina, która mi napisała, bardzo ją serdecznie pozdrawiam. Kasiu, zdrówka i pogody ducha. Kasia jest no, bardzo taką fajną osobą, bo ja ją znam jeszcze, ho, ho, jeszcze dużo przed YouTube'em. Że jakbym chciał, to o swoim, o swoich zmianach w moim życiu osobistym bym w ogóle nie powiedział. Wszyscy by widzieli nowy dom, wszyscy by widzieli now, nowe miejsce, że mieszkam w zupełnie innym miejscu i faktycznie nie mam obowiązku tłumaczyć się, pamiętajcie. Mówię to tutaj do twórców, do widowni, do moich widzów. Tłumaczyć to się macie obowiązek przed prokuratorem, a nie przed jakimś tam, wiecie, z internetu jakimś śmiesznym gościem. Nie macie takiego obowiązku i to wam każdy powie. Możecie nawet na policję się zapytać, czy macie obowiązek się tłumaczyć przez jakimś, wiecie, śmiesznym pajacem, nie? No oczywiście, że nie. Nie macie. Tylko przed prokuratorem. I jeśli oczywiście nabroicie. A tak to się nie musicie przed nikim tłumaczyć. Ja uznałem, że też tłumaczył się nie, nie zamierzam. No wiadomo, powiedziałem, że, że jestem już po rozwodzie, mieszkam zupełnie gdzie indziej, ale to powiedziałem, wiecie, z szacunku do swoich widzów, bo, bo, bo są stali widzowie, nie mogę ich całkowicie olać, ale gdybym ich nie miał, tylko taki przelotny widz, że ktoś przychodzi, buźka, kawka i tam ucieka dalej, to bym nic w sumie właściwie nie powiedział, bo nie muszę, nie muszę. A jakbym miał pieniądze i mieszkał w Paryżu, to co mam się tłumaczyć, że mieszkam teraz w Paryżu i co ja tam robię? A co to kogo obchodzi, co ja robię, nie? Pilnuj siebie i już. Z takiego założenia wychodzę. Po, po dwóch właściwie latach na YouTubie wiem, że, że in, innym się to może nie spodobać, ale jakby ci inni próbowali funkcjonować tak jak my, tutaj twórcy, że coś wrzucamy i to wrzucamy często i spotkaliby się z takim jadem i z taką nienawiścią, to by też patrzyli na to podobnie jak i ja. Podobnie. Albo nawet jeszcze gorzej. Ja i tak się dosyć powstrzymywałem, bo aby to padło na kogoś innego, to no to wiadomo, wojna by była, tylko to jest też uważam niepotrzebne, absolutnie niepotrzebne. Zasłona, kurtyna milczenia i bo tak jak mówię, szkoda na pewnych ludzi, na pewne sytuacje, szkoda życia. Bo życie jest bardzo ciężkie samo w sobie, a żeby się tam jeszcze z kimś użerać, także nie ma. Takie jest moje zdanie na ten temat.
A teraz idę na ogród sobie posiedzieć, kamerę wyłączę. No bo tak jak mówię, dzieci się bawią, nie będę wszystkiego filmował. Cieszę się, że złożyliśmy tą trampolinę, że jest bezpiecznie, że jest fajnie, że jest wyważona, że dzieciaki się bezpiecznie bawią i bawią się od samego rana, także jest, jest fajnie. Po południu przychodzą ze szkoły znowu na trampolinę. <laughs> Także frajda jest, bo ja nigdy takiej trampoliny nie składałem. <laughs> I dlatego się cieszę, że jednak się coś tam zrobiło. Dobrego popołudnia, kochani, dobrego wieczorku, dobrego poranka, kiedykolwiek to będziecie oglądać, to to się uśmiechnijcie, napijcie się kawki, głowa do góry i, i do przodu. Idzie lato, yy, piękna pogoda, jest cieplutko, ja bardzo lubię. Będziemy patrzeć w gwiazdy. Tutaj mam kilka moich widzek stałych, które również lubią popatrzeć w gwiazdy, więc witam w klubie. Prezesem nie jestem. A, <laughs> tego klubu. Może być pani prezes. O, ja tak wiecie, ja za bardzo do roli tej nie, nie pasuję. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję, że jesteście. No i głowy do góry. Lato idzie, głowa do góry.